Ja tutaj dzisiaj dzwonię do was we w pośpiechu takim, bo sprawa jest niesłychanie pilna.
Tak. Ja się domyślam i od razu mówię nie.
Się szerokim. Jeszczeście nie usłyszeliście.
<laughs> Chcecie, żebym się zaszczepił poza kolejnością. Będziecie mnie zapewniać, że to dla promocji szczepionki, że grono ambasadorów, a potem huzia na Józia, prokuratura, komisja śledcza, kto dopuścił, że celebryci omijają kolejkę.
Ale nie bydźcie tak.
Ale muszę wam pogratulować pomysłu, to jakiś geniusz wymyślił tę akcję.
No, prezes jest mniszczem w odwoływaniu się do psychiki elektoratu.
Najgorsze
Czego chcesz? Wnuczek mnie tutaj trąca. Tak, aleście mnie zagadaliście, kolego Fedorowicz, ja miałem coś innego do was. Czy wy przyłączycie się do akcji w obronie naszej dziatwy?
naszej dziadki?
Podpiszecie petycję utrzymana w ostrym tonie.
Tak?
Tak, bo sprawa jest niesłychanie ważna. Wiecie, że w czasokresie ferii zabronione jest przebywanie młodzieży poza domem bez opieki dorosłych do godziny 16.
No, tak. Wiem.
Więc że z tego wynika, że po 16 już mogą bez opieki, a o której się zmierzcha?
No, koło 16. Tak, to jest zupełnie paranoiczne zarządzenie.
No tak.
Jeżeli takie jest rzeczywiście, bo ja nie sprawdzałem, to oczywiście podpiszę petycję bardzo chętnie.
No, znakomicie, więc ja wam odczytam, żebyście wiedzieliście, co podpisywacie. Do pana prezydenta żądamy natychmiastowego.
O! Coś takiego! Nie spodziewałem się, ale nie wiedziałem, że to do prezydenta kierowane.
Uprzedzałem was, że we ostrym tonie. A co? On pod ochroną? Niech się weźmie wreszcie do roboty. Niech ma odwagę się zajmnąć problemami, zamiast chować głowę we w piasek i tylko głupie mowy wygaszać.
Kolego kolega zdaje sobie sprawę, że mogą kolegę pociągnąć do odpowiedzialności za obrazę głowy.
A niech pociągają. Nie tylko głowie mogę wygarnąć, ale i innym częściom ciała.
Zdumiewa mnie kolega, ale z radością witam w gronie ozdrowieńców, którzy przejrzeli na oczy i zaczęli dostrzegać.
Dobrze, dobrze, cicho bydźcie, jeszcze nie odczytałem całości, więc Rządami zamontowania i włączania po godzinie 16 pięciokrotnie silniejszego oświetlenia ulic, parków, podwórek, przestrzeni pod mostami, szczególnie pod Łazienkowskim, no bo tam to dopiero można nogi połamać.
Ale
I tutaj podpisy.
pod Łazienkowskim jest bardzo dobre oświetlenie. Ja tu mieszkam niedaleko. To przede wszystkim to głupie zarządzenie trzeba zmienić przede wszystkim.
Ale słuchajcie, po primo zarządzenie nie jest głupie, a po drugo trzeba się zwracać do właściwych organów.
Co znaczy?
Zarządzenie jest rządowe, a oświetlenie miejskie to jest sprawa Trzaskowskiego.
To jest petycja do prezydenta Trzaskowskiego.
A myśleliście, że do kogo?
<laughs> No tak, no w pierwszej chwili pomyślałem sobie. <laughs>
O, głupioście pomyśleliście.
A to wynikało z tego, że ja wyczuwam, że lada chwila w waszym obozie zaczną się ucieczki i myślałem, że kolega kierownik chce się wycofać, póki jeszcze czas, póki można, albo alibi sobie ewentualnie jakieś.
Nic takiego nie nastąpiło, nie powinniście się łudzić. Ja chciałem wam wyciągnąć pomocną dłoń, żebyście przyłączyliście się do właściwego nurtu, bo właśnie wyłoniły się nowe możliwości zabezpieczenia sobie przyszłości na długie lata.
No, szkoda. Tak?
No, to jak, składacie podpis?
No, raczej nie.
My wrócimy do tej rozmowy.
Hal.